Dzień dobry albo bok. Mala zmiana. Na takich 1000 subskrybentów, do których przyszliśmy, zrobimy małą zmianę, a to jest, że teraz głównym jedynym aktorem będę ja. Żartuję, żartuję. Nie zrobimy to naszym odbiorcom, naszym mężczyznom, którzy tak stale robią 80% naszych subskrybentów. Znajdujemy się w miejscowości Brela, bardzo popularna wśród Czechów, wśród Polaków, wśród Słowaków. Sprawa jasna, popatrzcie. Piękne widoki, piękne morze, plaża, pół piaszczysta, pół kamienia, nie wiem jakie przez lato, sprawdzimy, możecie w komentarzach nam napisać. Takie małe zatoczki, gdzie zawsze możecie uciec od słońca. Po prostu jedziemy dalej, chodźmy nagrywać.
Jednak wróciłam. Brela to popularna miejscowość turystyczna. To tutaj możecie spacerować tą promenadą wśród tych przepięknych sosen. Zostały one tutaj wyróżnione, są popularne w Europie i na świecie. Te plaże słyną właśnie z tego, że możecie się położyć w cieniu pod tą sosną i w lecie odpoczywać od upalnego słońca.
Brela to idealne miejsce na długie romantyczne spacery.
Znajdujemy się w grocie Niedźwiedzia. Popatrzcie, taka półjaskinia, przepiękna, malutka plaża, błękitne morze, rozbijające się fale, ręcznik, wy i co więcej potrzeba do szczęścia. Kiedyś to miejsce było domem dla fok. Stąd ta nazwa się wzięła, ponieważ one nazywały się foki niedźwiedzie, czy coś takiego. Jeszcze to sprawdzimy, najwyżej Wam dopiszemy, jeżeli ta nazwa będzie wyglądała inaczej, ale ta nazwa właśnie się wzięła od tego, że to tutaj kiedyś mieszkały te foki, a teraz one są zagrożone wyginięciem, a stąd wyprowadziły się w 60. latach XX wieku. Podejrzewa się, że ze względu na to, że właśnie tutaj ludzie coraz częściej przyjeżdżali, była wzmożona turystyka, no i one po prostu się pewnie bały i się wyprowadziły stąd, ale dzisiaj można je jeszcze spotkać na wybrzeżu Istrii.
Korowódka sosnówka to odmiana motyla, dokładniej owłosionej gąsienicy poruszającej się w kolumnach o długości kilkadziesięciu metrów. Jest to fajny widok, ale ich włosy w kontakcie ze skórą powodują silne miejscowe podrażnienie, które nie jest związane z mechanizmami odpornościowymi, ale jest substancja toksyczna, którą zawierają. Poza tym sierść jest również silnym alergenem, dlatego u wrażliwych psów i ludzi może powodować bardzo, bardzo silne reakcje alergiczne, a nawet reakcję anafilaktyczną. Z tego powodu nie dotykajcie tych malutkich stworzeń, które najczęściej spotykają się od lutego do kwietnia.
Brela zachwyca swoją przyrodą. Naprawdę jest tutaj przepięknie i wyjątkowo. Za mną znajduje się ten słynny kamień, który jest symbolem tego miasta, tego miejsca. To na nim zadomowiły się sosny. Popatrzcie, jak to niezwykle wygląda. Jest to taka mała wysepka kamienna, skalna, a na nim normalnie zadomowiły się różnego rodzaju roślinności, te sosny. I w tym miejscu tutaj bardzo dużo ludzi sobie robi zdjęcia, siedzi, delektuje się tym widokiem, tak jak my teraz. Znajdujemy się na plaży Punta Rata. Jest to najpiękniejsza plaża tutaj w Breli. Słynie z tego czystego morza, koloru lazurowego, błękitnego, jakkolwiek by to nazwać, ale tutaj ta plaża i morze dostaje co roku nagrodę Błękitna Flaga. Może nie nagrodę, ale odznakę. Jest to odznaka, która świadczy o czystości morza i całego tutaj środowiska. I wcale się nie dziwię, ponieważ jest tutaj faktycznie przepięknie. A co więcej, bodajże w 2013 roku bądź 2014 amerykańskie czasopismo Forbes odznaczyło tutaj tą plażę jako jedną z 10 z najpiękniejszych plaż na świecie. Ej, na świecie, nie w Europie, nie we wschodniej Europie, nie w basenie Morza Adriatyckiego, ale na świecie. Jesteśmy wśród 10 najpiękniejszych plaż na świecie. Popatrzcie.
Brela zachwyca swoim pięknem już od samego wjazdu do miasta, gdzie rzędy sosen pochylają się w waszą stronę jakby na powitanie.
Tuż obok Breli znajduje się miejscowość Baška Voda. Jeszcze raz powiedziałam Baška Voda. To już troszkę większe miasto, tak naprawdę według nas przypomina trochę Makarską. Jest taką mniejszą wersją miejscowości Makarska. To tutaj możecie znaleźć bary, restauracje, imprezy. Jest to idealne miejsce dla młodych. Oczywiście, gdy nie ma pandemii koronawirusa i ludzie mogą się spotykać i bawić, to tutaj jest bardzo dużo właśnie takich dyskotek, miejsc, gdzie młodzi ludzie po prostu mogą się bawić.
Fontanna Izvorište Baška Voda została zbudowana w 2007 roku niedaleko miejsca, w którym znajdowało się jezioro do 1925 roku, czyli obok jednego ze źródeł wody pitnej, od którego Baška Voda otrzymała swoją nazwę. Fontanna jest również pomnikiem ciężko pracujących kobiet z Baškiej Wody, które przez wieki prały swoje ubrania u ujść źródełnej wody do morza. Każdy z Was pamięta Dalmację jako miejsce pełne restauracji, ale w czasach pandemii koronawirusa z trudem znaleźliśmy miejsce, w którym mogliśmy usiąść i zjeść coś na obiad.
Baška Voda jest fajną, taką małą miejscowością, co prawda większą od Breli, ale bardzo nam się podoba ze względu na to, jak jest zadbana, ile ma tutaj restauracji, barów. W sezonie oczywiście to żyje o wiele bardziej niż teraz, teraz większość jest zamkniętych. Oczywiście, tak jak wspominałam wcześniej, te przepiękne plaże i tutaj w Baszce są również odznaczone plaże tą błękitną flagą, tą odznaką, która świadczy o czystości morza i środowiska, więc na pewno warto tutaj przyjechać, nam się bardzo podoba. I tutaj dookoła na tym wzgórzu są apartamenty, więc na pewno każdy znajdzie coś dla siebie z przepięknym, zachwycającym widokiem. My się już żegnamy z tych dwóch pięknych, uroczych, małych miejscowości. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie naszego kanału, to Bardzo prosimy, zróbcie to, jeżeli chcecie oglądać nasze dalsze filmy o Chorwacji i być na bieżąco. I nawet zostawcie tam ten dzwoneczek, który Was informuje o tym, że nasze filmy zostały dodane, że mamy nowy film. Dajcie łapkę w górę, zostawcie komentarz, co Wam się podoba tutaj w Baszce i w Breli, które miasto wybieracie. A może ciężko jest się zdecydować, tak jak nam, które miejsce jest ładniejsze, lepsze. I do zobaczenia w kolejnym filmie.